Dzień dobry kochani. Witam wszystkich. Dzisiaj mamy piątek. Piątek, godzina 17:30. Przygotowania do wyprawy. Pojutrze w niedzielę wyjeżdżamy z Kacprem, czyli z moim synem. Wyjeżdżamy na GreenVelo od Białegostoku do Przemyśla. No i chciałem wam pokazać, co zabieram na tą wyprawę. W większości to prawie nie zmienia się. Sakwy są te, które były, czyli te, które widać. Worek. 5 koszulek, tam są dwie pary spodenek. Koszulka termiczna taka jakby do spania. Tu taka kurteczka na ciepło i kurtka przeciwdeszczowa. Tu jeszcze wziąłem sobie taką kurtkę na jakiś większy deszcz w razie czego, no ale troszkę jedzenia liofilizowanego. Tam jeszcze dorzucę może ze 2, ze 3. Co jeszcze? Tu z nowszych rzeczy nowy namiot będę testował. Ten właśnie Fjord Nansen Tordis 2, bo tamten został w Hiszpanii. Bo już się rozleciały się stelaże i stwierdziłem, że kupię sobie nowe. Kupiłem ten po okazyjnej cenie. Jest bardzo chwalony, zobaczymy. Tu są stelaż do niego, to jest namiot. Z takich nowszych rzeczy, których nie miałem, to jest hamak. Taki malutki. Kupiłem sobie ten hamak tak na próbę, zobaczymy w razie jakiegoś tam postoju czy odpoczynku gdzieś w lesie, rozwiesić go i odpocząć po prostu, pobujać się z moskitierą. Tu nowe maty Forclazza. I tu jest nowy śpiwór, który kupiłem w tamtym, co ostatnio miałem, wymarzłem straszliwie. Zobaczymy, jak ten się będzie sprawował. Ten już ma już swoje, ale swój czas, ale jeszcze nie jest najgorszy, jest ciepły przynajmniej. To będzie Kacper miał ten śpiwór. Ten mój. Dwie butelki bierzemy z gazem. Menażki, muga na komary. To oczywiście coś do jedzenia, taśma oczywiście niezastąpiona i trytytki. I tu wziąłem, będę miał dwie maszynki, tylko tu chcę pokazać trzy w zasadzie, bo tu mam taką maszynkę, która ma tu wymienne końcówki. Czy to można odkręcić? Ja pokażę.
Się odkręca. Odkręcone. I to można po prostu przykręcić. To się zakłada tu. O. A jedną ręką to tak jest troszkę niewygodnie. Zakłada się tu. I można sobie nakręcić maszynkę taką gwintowaną. O. Maszynkę na gwint. Albo po prostu to odkręcić. O. Odkręcamy maszynkę. Przykręcamy tą końcóweczkę. O. I możemy założyć po prostu tak. O. Mamy taką maszyneczkę. To jest jedna, a tu jest druga. To jest ta, którą miałem teraz na wyprawie. To po prostu tu się z boku przykręca tak standardowo. No i to tyle z takich ważniejszych rzeczy. Zobaczymy, jak to wszystko. Znaczy zapakować zapakuję bez problemu, bo to ciuchy wejdą do jednej sakwy. Śpiwór do tego worka. Znaczy nie śpiwór, tylko namiot do worka, do drugiej sakwy. Śpiwory i materace i ten, a tu będzie w tych małych sakwach po prostu kuchnia. Kuchnia, jedzenie i jeszcze jakieś kosmetyki, apteczka. No jeszcze z innych rzeczy takich, które nie pokazywałem, no powerbanki to standard, bo zabieram dwa. Ten jest 20 tysięcy mAh, a ten jest 30 tysięcy mAh, troszkę większy. Bo ostatnio mi się jeden zepsuł i zakupiłem kamerę. Takiego Soniaka. Normalną cyfrówkę.
A to z tego względu, że w kamerach GoPro drażni mnie to po prostu, że nie ma możliwości w trybie jakby rzeczywistym przybliżenia obrazu. Dlatego zdecydowałem się na taką kamerę cyfrową, żeby po prostu i tak dużo rzeczy nagrywam, zatrzymując się po zatrzymaniu roweru, nie w trakcie jazdy. I dlatego zdecydowałem się kupić taką kamerę, żeby więcej szczegółów uchwycić. Ona ma bardzo dobrą, bardzo dobrą jakość, nagrywa w 4K, ma bardzo dobrą stabilizację obrazu. I zobaczymy, to będzie pierwszy raz teraz na tej wyprawie na GreenVelo nagrywane tą kamerą. Potem wrócę i za tydzień pojedziemy z Marzenką na Alpe Adria. To też ją wtedy sprawdzimy. No i co? No i to tyle. Zapakuję to i w niedzielę wyruszam. Może trzymajcie kciuki. Do zobaczenia. Relacje z tej wyprawy będę oczywiście nagrywał, ale dopiero ją umieszczę po całym cyklu z Hiszpanii. Czyli no gdzieś dopiero po wakacjach pewnie. Czy na pewno, bo tam jeszcze będzie kilkanaście odcinków z tej podróży po Hiszpanii. I dopiero po Hiszpanii będzie GreenVelo, a po GreenVelo będzie Alpe Adria z Marzenką. Także będziemy mieli co oglądać całą, myślę, jesień, całą zimę. Aż do wiosny. Trzymajcie się, na razie.